Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmiku, z tej strony Iza. W dzisiejszym filmie chciałabym uzupełnić kilka wyzwań oszczędnościowych, ponieważ uzbierało mi się bardzo dużo drobnych rzeczy zakupowych. <laughs> Na wyzwania cotygodniowe oczywiście wzięłam sobie z koperty jedzeniowej, póki jest tam <laughs> jeszcze pieniądz. I co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Aha, chciałam Wam powiedzieć, że przeżyłam ostatnio chwilę grozy, bo tak jak Wam opowiadałam, że mam zamiar zapisać się na fitness i na siłownię i nawet przygotowałam sobie, słuchajcie, w moim planie budżetowym w wydatkach zmiennych tutaj właśnie 570 zł, bo to jest na karnet dla mnie, dla Zosi plus strefa spa. No i słuchajcie, po rozłożeniu tych wszystkich pieniędzy do kopert okazuje się, że ja szukam pieniędzy, a tych pieniędzy nie ma. No więc już się zastanawiałam, bo fakt, zrobiłam błąd i z tymi wszystkimi pieniędzmi, które wypłaciłam z banku, pojechałam od razu po zakupy, bo nie chciało mi się jechać do domu i znowu wracać, w zasadzie nie miałam na to czasu. No i wiecie, już myślałam, że po prostu albo za dużo komuś dałam, albo wypadło mi, albo wiecie, no wiecie jak to jest, w takich momentach są różne myśli. No więc zaczęłam tych pieniędzy szukać. <laughs> I się okazało, że popełniłam błąd w obliczeniach, słuchajcie. I akurat los chciał, że bardzo zbliżona kwota wyszła tutaj. Pomyliłam się w sumowaniu funduszy celowych, dlatego że część z funduszy, które miałam tutaj, przepisałam tutaj, ale już ich nie doliczyłam. Dlatego wychodzi, widzicie, tutaj 500 zł więcej, ponad, dokładnie 540. Ja miałam zaplanowane tu 570, więc wiecie, te 30 zawsze się tam może gdzieś zgubić, powahać i tak dalej. Mogą to być drobne, schowane już w mojej kasetce. Także no, przeżyłam szok. <laughs> No ale doszłam do tego, więc wyszło na to, że nie wypłaciłam sobie tych pieniędzy na tą siłownię. No więc nie chciałam już jechać do bankomatu, nie chciałam też płacić kartą, bo tam na koncie mam taki bufor, ale chciałam, żeby on tam został. I wyciągnęłam sobie te pieniądze z funduszu awaryjnego. Uznałam to za moją awarię, awarię mojego mózgu. Po prostu nie przemyślałam sprawy dobrze. Także tak to się u mnie prezentuje. Jestem lżejsza, ale o 350 zł, a nie 570, dlatego że nie zdecydowałyśmy się na tą strefę spa, bo ja myślałam, że tam jest basen i Zosia będzie mogła sobie popływać, ale okazało się, że to jest jacuzzi i 3 sauny. No z sauny ona nie będzie na pewno korzystać, z jacuzzi, wiecie jak to jest, jak jest w jednym mieście jedno jacuzzi, no to tak niekoniecznie. <laughs> Nie dziękuję.
Także poprzestałyśmy na fitnessie i na siłowni. Byłyśmy już w poniedziałek. Mam takie zakwasy, że po prostu nie mogę dzisiaj ruszyć praktycznie żadną częścią ciała, ale spoko, dam radę. Mam zamiar dzisiaj iść też na jakieś rozciąganie, zobaczymy, może mi to pomoże. Także tyle o moich pomyłkach. Dorobiłam sobie nowe karty do mojego planera, dlatego że ostatnio mam problem z podliczaniem wydatków, szczególnie z kategorii jedzenia. W sensie za dużo wydaję i stwierdziłam, że przez ten miesiąc będę dokładnie wszystko sobie zapisywać, co, gdzie i kiedy kupuję, bo na tych moich statusach finansowych nie mam na to wszystko miejsca, więc zrobiłam sobie taką dodatkową tabelę. I tak jak możecie zobaczyć tutaj z gry oszczędnościowej 100 lat i z wyzwania 1750 razem zabrałam 30 zł na prezent dla mojego męża urodzinowy. I taki też prezent zakupiłam. Zakupiłam jeszcze jeden, ale to już poszło z karty, a to miałam uzbierane pieniądze wcześniej. Także cieszę się, że bez nadwyrężania budżetu miesięcznego udało mi się te prezenty po prostu zrobić. Także to tyle, jeśli chodzi o moje wydatki. I przejdźmy może już do tych wyzwań. Dzisiaj będę rozkładać tylko trochę drobnych i to, co mam zaplanowane co tydzień, ale nakręcę jeszcze filmik jutro bądź pojutrze, ponieważ udało mi się sprzedać kilka rzeczy po Zosi, jakieś buty, z których wyrosła i krótkie spodenki z zeszłego roku. Powiem Wam, naprawdę fajnie mi to poschodziło, więc będę uzupełniać też moje wyzwanie 50 kopert, w którym właśnie zbieram kasiorę z takich rzeczy, które uda mi się po prostu w domu odsprzedać. Mam jeszcze fajnych parę rzeczy mojego męża do wystawienia, których stwierdził, że też już nie będzie nosił, też sobie zrobił porządek w swojej szafce. Także zobaczymy, może coś jeszcze uda się, wiecie, odzyskać z tego, bardzo bym się cieszyła. Także na pierwszy rzut pójdą wyzwania cotygodniowe, potem pokażę Wam jeszcze, jakie nowe wyzwania będę miała, bo stwierdziłam, że mam mało. <laughs> I dorzucę sobie jeszcze, a co? Dobra, długopisik może nie będzie już potrzebny. Muszę zobaczyć, jak widzicie, spoko. Zacznę może tak, od wyzwania 52 tygodnie, który my mamy w ogóle tydzień. Tego nie sprawdziłam. Czy ja muszę to robić? Czekajcie, ja sobie może na tablecie sprawdzę. Gdzie tu jest kalendarz?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. I to jest 15? Nie, przecież jest więcej. Ja już mam tu zrobione chyba 18. Jeszcze raz. A, bo my mamy maj. A ja w kwietniu jestem. Dobra. Jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 był teraz, ten raz tydzień temu, więc mamy 19 tydzień. Także jedziemy z 19 dziesiątką. Mam nadzieję, że wszystko włożę, nic nie zapomnę, ale oczywiście mogę na Was liczyć. <laughs> Jak co, to mi napiszcie, że znowu o czymś zapomniałam. A i tu mam odłożoną kasę właśnie banknoty, które potrzebuję, a aż tyle drobniaków udało mi się z reszt zakupowych wyrywać mojemu mężowi, bo w tym tygodniu mój mąż robi zakupy, dlatego że ja mam w tym tygodniu pudełka i on gotuje dla Zośki i dla siebie, więc on już sobie tam sam planuje, co sobie kupi do tych swoich potraw. Dzisiaj mamy 8. Plus 10 to 90. Także mam nadzieję, że się zmieścimy w naszych założeniach finansowych na ten tydzień, szczególnie jeśli chodzi o jedzonko. Włożyłam dyszkę, dobrze. Teraz 20 zł. Nie będę czekać do podsumowania tygodnia, chociaż zostały jeszcze tylko 2 dni, bo mój pierwszy tydzień jest troszeczkę dłuższy. W maju trwa do 10. I mamy 8. Tu już jest 380. Wkładam 20 zł. Będę tak sobie mówić, to będę pamiętać. Tak jak mam czasami z prostownicą, rzadko używam. Tu już mam zakreślone, to nie? A to jest który tydzień maja? A to był mój pierwszy, to nie. Jak odłączam prostownicę z prądu, zawsze mówię sobie głośno, odłączyłam prostownicę, bo potem idę do, nie wiem, do pracy gdzieś się zastanawiam, czy to zrobiłam. Tutaj, tak jak mówiłam, wyciągnęłam te 220 zł na urodziny, na prezent. Będę zaczynać od nowa. Piątki w piątki. Piątek mamy 10, ale już sobie włożę tą piąteczkę, bo mam bardzo dużo drobnych. I leci piąteczka.
I wtorki. Wczoraj był wtorek, więc nadganiamy 7. Czyli 7 złotych. Dzisiaj mamy 8. Muszę 3 razy zastanowić. Czyli 295, ładnie, prawie 3 stóweczki. Czy tutaj coś zrobimy? Tu mamy co? Maj. Może dam dyszkę. Ładny, słodki rowerek. Dobrze. Zaraz się okaże, że wcale nie mam tak dużo tych drobnych. <laughs> Ale to nic. 315. I koperty mini kwoty. Był ten? Nie, chyba ten. Czy nie wiem teraz, który to był. O, może ten. To jadę po kolei. 4 złote. I te 4 złote idą do mojego koteczka. To jest tak stara skarbonka. Kupiłam ją kiedyś w Home and You. Na jakiejś promce. Ale cieszę się, że ją znalazłam. Przynajmniej nie musiałam kupować następnej. No i mamy 4 złote. No, znowu dużo drobnych jest. Już 6. Bilon na razie zostawiam. Coś tu jeszcze chciałam. Aha, chciałam te majowe chociaż troszeczkę. I postanowiłam, że sobie zagram w taką grę. Zaraz Wam pokażę. Mam tutaj taką kostkę. Nie, bo tu jest też czwórka. A, to możemy ominąć czwórkę. To jest taka kostka trójkątna. Nie wiem, widzicie? 1, 2, 3 i jeszcze jest 4. Ale ja mam tylko 3 wyzwania. I rzucę sobie kostką, żeby uzupełnić któreś z nich. To będzie 1, 2, to będzie 3. 1, czyli wypadło na to, dorzucam kolejne 2 złote.
No może jeszcze złotóweczkę, żeby się szybciej zapełniło. Dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o tą, no zobacz, ale uparciów, o tą kopertę. Tutaj wracamy. Dobra, i pieseczka na razie nie robię. Dobra, to ten segregator też mamy z głowy. I chciałam Wam jeszcze pokazać, może na pierwszy ogień pójdzie nowa gra. Zagram sobie, bo jeszcze w nią nie grałam. To jest gra bingo, już też mam jedną w swojej kolekcji, ale w innym segregatorze. Ale karciane bingo. Zrobiłam takie bingo z różnymi kartami do losowania. 25 kart, one są dołączone do gry. No i gra polega na tym, że sobie je potasuję. Ok. I wylosuję jedną kartę. Ok. I mamy tutaj G3. G3, 12 zł. I to sobie odwrócę w inną stronę, żebym wiedziała, że już jest wykorzystana. Jaśniutki ten różowy. Myślałam, że będzie ciemniejszy. Dobra. 12 zł. 5, 10 i 12. I już sobie przygotowałam kopertę. Mogę sobie zapisać. Wiecie, te gry takie niby nic, ale miałam w tej grze 100 lat uzbierane już 80 zł i mogłam przeznaczyć je na prezenty, także fajnie. I tą sobie odkładam w inną stronę, żebym przy następnej rundzie wiedziała, że tej już nie brać pod uwagę. Ok, z tego to wszystko. I następne, co chciałam Wam pokazać, przepraszam, moje stare segregatory znalazłam, ale myślę, że się na razie sprawdzą. Mam zamówiony, co prawda już taki jeden ładny, ale jeszcze czekam na dostawę, za parę dni będzie. Pokażę Wam też. Chyba wezmę udział w tym wyzwaniu 4000, wiecie, tak mnie coś korci po prostu, żeby spróbować. Zobaczyć, ile mam pieniędzy.
Ale to następnym razem, bo tu już za dużo nie zostało. Ale mam też tu takie nowe wyzwanie. To są takie pakieciki. Ten ma 6 wyzwań, a ten ma 10. I ten pakiet nazywa się tabliczka mnożenia. I jak możecie się domyślić, są tablice z wynikami mnożenia. Mnożenie przez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aż do 10. I tutaj na karcie na przykład jakbym sobie wzięła tą jedynkę, zacznę może od tej najmniejszej, bo mam niewiele już zostało drobnych. No to tak, 1 razy 1 to jest 1. 2 razy 2, 2 razy 1, tutaj mamy jeszcze dwójeczkę też możemy włożyć. Raz, dwa i trójeczkę. I sobie będę zaznaczać, może sobie weźmy ten. O. Zaznaczam sobie, że to wrzucam, to wrzucam i to wrzucam. O. Czyli razem 6 złotych. Kartę chowam. Zrobiłam sobie po dwie karty w koszulce, w kopercie, żeby już tyle tych kopert nie miał segregator, bo wtedy jest taki gruby. O, i tu sobie wrzucam drobne, a na samym końcu mam status finansowy i mogę sobie zapisać, że wrzuciłam dziś 6 złotych. Ojeny, to nie ten. Ten chciałam. Dobra. I teraz słuchajcie, ostatnia nowość, która się pojawia w moim oszczędzaniu. Przepraszam. Przepraszam, musiałam odebrać domofon, bo kurier przyjechał do mojego męża. Także na czym skończyłam? Aha, będzie jeszcze jedna nowość w moim oszczędzaniu, którą też prowadziłam do sklepu wczoraj. I będzie to wyzwanie 100 kopert. Z tym, że nie będzie to takie standardowe wyzwanie 100 kopert, bo ja mam, słuchajcie, tutaj 3 rodzaje. Jest takie standardowe od 1 do 100, są dziesiątki i są dziesiątki, dwudziestki, pięćdziesiątki. I ja zacznę sobie od tych dziesiątek. I dzisiaj właśnie wrzucę w kopertę jedną dziesiątkę. Także mogę sobie tutaj zaznaczyć jedną kopertę, zamalować. Wiem, że nie będę w stanie tych wszystkich wyzwań zapełniać tak, jakbym chciała, bo <laughs> moje fundusze mi na to nie pozwolą. Ale mam wrażenie, że wtedy mam większą motywację, wiecie?
No i do koperty numer 1 leci 10 zł. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. Tadam! I tutaj jest 100 kopert oczywiście ponumerowanych. A dodatkowo na końcu jeszcze mam oczywiście status, żebym wiedziała, ile mam tu kasiory. I tu mamy plus 10 i mamy 10. Jupi! No i to by było wszystko na dzisiaj, co chciałam Wam pokazać i się z Wami podzielić. Możecie oczekiwać nowego filmu na dniach z uzupełniania 50 kopert. A na dzisiaj już się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dzionka i do usłyszenia. Pa, pa!